I wbrew tytułowi tego filmu nie będę dowodził, że <clears throat> poiki są lepsze, czy glowstick jest lepszy. Po prostu chciałbym Ci dać nowe narzędzie, coś co będziesz mógł wykorzystać w jakiś sposób. Cóż to jest ten glowstick? Glowstick to jest taka plastikowa rurka. Tutaj z uchwytem, z dziurką, jeszcze taki haczyk jest plastikowy, ja go zawsze obcinam nożykiem do tapet, jest zbędny. Ta plastikowa rurka jest wypełniona w środku płynem. I jest tam jeszcze druga rurka szklana wypełniona innym płynem. Kiedy te dwa płyny się połączą, całość zaczyna świecić. Świeci na różne kolory, świeci ładnie, kilka godzin. Wystarczy go wziąć, zgiąć delikatnie, tak żeby ta druga rurka pękła, albo uderzyć w coś twardego. W tym momencie całość zaczyna świecić. Co z tego? Ano to, że możesz to wykorzystać w miejscu, gdzie nie możesz wejść z ogniem. Czy będziesz chciał poćwiczyć, czy będziesz chciał zrobić nawet pokaz jakiś. Można użyć takich glowsticków. Jedyny minus tego jest taki, że można tego użyć w zasadzie raz, bo w momencie, kiedy on przestanie świecić, drugi raz już nie zacznie, ale jak widzisz, taki glowstick jest bardzo mały, można go sobie zachować, używać do treningu. Parę takich glowsticków spokojnie mieści się w kieszeni, można to zawsze mieć przy sobie i jeżeli jest okazja, chęć wyjąć i po prostu poćwiczyć, czy pokazać coś komuś. Koszt takiego glowsticka to jest na aukcji w internecie 2 zł, czyli w sumie sprzęt do zrobienia pokazu mamy za 4 zł, no plus jakieś dwa sznureczki, które trzeba do tego założyć. Ja do tego używam zwykłych sznurówek. Akurat moje są na 120 cm. Mogą być dłuższe, mogą być troszeczkę krótsze. No i jak to robimy? No robimy to w ten sposób, że tu po obcięciu tego haczyka przekładamy sznurówkę, związujemy ładnie koniec. O! I już. I już. Teraz wystarczy, nie wiem, czy będziesz chciał sobie zrobić pętlę na końcu, przez którą przełożysz palce. O! Czy w jakiś sposób opleciesz to na palcach, bo większość ludzi, którzy dużo robią glowstickami, ja oglądałem troszeczkę tego, w jaki sposób je tutaj przeplatają przez palce, zawijają na ręku. <clears throat> Najlepiej będzie wypracować swój własny sposób, metodę, jaka Ci będzie najbardziej pasować. No ja to akurat robię tak, że biorę palec środkowy, przekładam go tutaj przez sznurówkę. Nad wskazującym owijam pod spodem, przekładam środkiem i tu mam pewny dobry uchwyt, który mi pozwala zawijać to na ręku, pozwala mi robić wszystkie ewolucje, jakie się da. Oczywiście glowstick występuje też w wersji elektrycznej, elektronicznej, jak zwał, tak zwał. Jest oczywiście troszeczkę większy, tam muszą wejść baterie w tym momencie, no plus jest taki, że można go używać wiele razy, że światło może mieć różną barwę, może migać, zależy od wersji, jaką będziesz miał. No minusem jest taki, że jest to dużo droższe, ale jeżeli pasuje Ci taki sprzęt, jeżeli masz zamiar go używać do pokazów, to oczywiście można poszukać, jest dostępny w sklepach internetowych ze sprzętem kuglarskim. <clears throat> Trzeba sobie znaleźć. Co jeszcze? No to, że jeżeli ćwiczysz poikami, to no z początku jak weźmiesz glowsticki, mogą się wydawać troszeczkę za lekkie. Na pewno się będą bardzo różniły ciężarem i tutaj może być pewien dyskomfort w zrobieniu czegoś. Zresztą, zwłaszcza jeżeli jesteś początkujący, jeżeli używasz powiedzmy na razie tylko jednych pojek o jakimś stałym ciężarze, to być może zauważyłeś, że jeżeli bierzesz inne, no to gdzieś tam jest niewygodnie, one nie chodzą tak jak powinny, mogą się gdzieś tam plątać, gdzieś tam uciekać na boki. No jest to wszystko kwestia przyzwyczajenia. Tu ja nawet polecam poćwiczyć troszeczkę różnym sprzętem, wziąć jedne poje, wziąć glowstick, wziąć może jeszcze trochę inne poje, umysł się przyzwyczaić do tego, że ten ciężar może być różny. To wystarczy tylko to, że będziesz używał pojków treningowych z jakąkolwiek piłeczką, czy z taką, czy z tenisową i potem na przykład weźmiesz do pokazu poiki z końcówkami palnymi już, które będą też mniejsze albo większe jeszcze po nasączeniu paliwem zrobią się cięższe i tutaj już może być jakiś drobny problem, więc dobrze jest czasem poćwiczyć różnym sprzętem światła. Tutaj jeszcze jedna taka uwaga, bo zdarzyło mi się kiedyś właśnie na imprezie bawiliśmy się glowstickami, troszkę go za mocno zgiąć i no tutaj trzeba uważać, bo on nam w tym momencie pęknął, ciecz zaczęła się wylewać, już była świecąca, w sumie fajnie to wyglądało, aczkolwiek no niekoniecznie musi to być bezpieczne, bo to jest jednak chemia, więc dobrze uważać i robić to z wyczuciem. Miłej zabawy.